Dzień dobry po raz pierwszy w nowym sezonie i do tego w zimowej scenerii. Akurat wczoraj spadło kilka centymetrów, a do tego małe okno pogodowe, które niestety za chwilę się skończy. Nadciągają chmury, według prognozy ma padać śnieg, ale postanowiłem przejechać się nad morze. Praktycznie od grudnia nie miałem żadnych aktywności rowerowych, nie licząc małych epizodów na rowerze stacjonarnym. Także najwyższy czas, żeby się ruszyć. Jestem teraz na południu Gdańska. Stąd nad morze mam jakieś 10 km. Zobaczymy, jak mocno będzie sypać. Według prognoz nad morzem jest dosyć duży wiatr. Na razie go nie odczuwam, aczkolwiek myślę, że jak zjadę na dolny taras, no to będzie dmuchać. Ruszamy w tamtą stronę, a tam chmury. Bardzo często w Gdańsku jest tak, że właśnie droga rowerowa jest lepiej odśnieżona niż chodnik. No i w zimie bardzo wielu ludzi idzie drogą rowerową. No i bardzo dobrze, bo po co sobie połamać nogi. No ale dziś jest odwrotnie. Właśnie jestem bardzo ciekawy, czego się mogę dziś spodziewać, jeśli chodzi o stan dróg rowerowych. W poprzednich latach bywało z tym różnie, ale zwykle po jednym, dwóch dniach opadów wszystko było w miarę przejezdne. Przede mną taki dosyć konkretny zjazd. Dzisiaj tak wyjechałem troszkę bez przygotowania rowerem, także nic tu specjalnie nie dokręcałem. Jedyna rzecz zmieniona w stosunku do letniej konfiguracji to opony. Założyłem stare Continentale, bo jak może zauważyliście, w lecie śmigam na bardziej semislikach. Jakoś się to trzyma na razie. Jak nie będzie lodu pod spodem, to myślę, że nie będzie przygód. Dojeżdżam do Wrzeszcza. No i troszkę się rozpadało, ale jedzie się nad wyraz dobrze. Mimo że nieodśnieżone, lekko może raz przejechane, to jedzie się spoko. Całkiem fajnie te oponki jeżdżą. W zeszłym roku w zimie jeździłem tylko trekkingiem, a tam mam dosyć wąskie opony, także różnica jest znaczna. Tutaj na tych Continentalach rzeczywiście mogę pojechać trochę szybciej i pewniej, ale nie ma co przeginać, bo nigdy nie wiesz, gdzie czai się lód pod spodem.
Miota nim jak szatan. Tu kiedyś był kontrpas rowerowy. No, próżno go dziś szukać, ale spróbujemy przemknąć na tyle, na ile się da. Także kontrpasy, słuchajcie, są fajne, ale jak przyjdą takie opady śniegu, to trudno je znaleźć. Tutaj na przykład jest słupek, gdzie zwykle się jedzie po prawej stronie. No, zupełnie nie wiem, jakby pług miał go odśnieżyć, także nie będę się czepiał. Niezbyt wielu rowerzystów spotkałem, raptem 3 osoby do tej pory, ale tu na dolnym tarasie widzę, że jeździ więcej osób. Mógłbym powiedzieć, że przez ostatnie 2 miechy nie jeździłem rowerem, bo nie miałem czasu. No, jest to tak w połowie, prawda, bo choć czas nie jest z gumy, to można go tak zorganizować, żeby znaleźć ten czas, ale jestem leniem po prostu. Zrobiła się gorsza pogoda. Koledzy mnie nie wyciągali. Także można powiedzieć, że trochę odpuściłem, ale też było mnóstwo innych rzeczy do robienia, także mówię, jest to tylko po części prawda. Zaczyna wiać, także im bliżej morza, tym wiatr bardziej odczuwalny. Według prognoz widziałem dzisiaj miał być 15-16 metrów na sekundę. No to już tak dość wieje. Może nie jest to jakoś super zaskakujące nad morzem, ale na rower to nie jest fajnie. Tym bardziej kiedy pada śnieg, deszcz czy cokolwiek, bo teraz mam dwa w jednym. Wydaje mi się, że temperatura gdzieś jest około zera, może jeden na minusie. Także pada śniego, deszcz. Jestem teraz w dzielnicy Zaspa. Dla ludzi nie z Trójmiasta. Powiem taką ciekawostkę, być może której nie wiecie. Te tutaj tereny wszystkie, gdzie są te bloki szare i ta ulica i właściwie nawet tutaj, gdzie jedziemy, to był kiedyś teren lotniska i znajdował się tutaj pas startowy, który się ciągnął w tamtą stronę do morza jeszcze z kilometr dwa i normalnie do lat 70. startowały i lądowały tutaj samoloty. Był to główny port lotniczy Gdańska, który chcąc nie chcąc znalazł się nagle w centrum miasta. Także port lotniczy zakończył swoją działalność, przeniósł się do Rębiechowa. No a tu powstały nowe osiedla. Zamieszkali ludzie i miasto wchłonęło te tereny. Tak jak się to teraz dzieje z wieloma dzielnicami na południu Gdańska.
Jestem teraz na kładką dla pieszych nad dosyć dużym skrzyżowaniem dzielnicy Zaspa. Ta kładka w ogóle już miała być rozebrana. Koszty utrzymania takiej kładki zapewne są dosyć wysokie, więc miasto chciało ją rozebrać. Ale ostatnio słyszałem, że jednak nie będzie rozebrana. Także sprzeczne informacje w Gdańsku, nie wiadomo o co chodzi, to pewnie chodzi o kasę, jak zawsze. Także no na razie chyba nie będzie rozebrana. Ale dla pewności się przejadę, bo może to już ostatni raz, także przypadkiem ją rozbiorą za tydzień. Żal by było się nie przejechać. Jeszcze odnośnie lotniska i pasa startowego, który się tu znajdował, to się ciągnął on tam w stronę morza. Nie wiem jak bardzo daleko, ale musiał być dość długi, aby samoloty miały wystarczający rozpęd oraz drogę hamowania. No i żeby dostać się do morza, najszybciej będzie tędy. Prościutko tą drogą dojedziemy do Brzeźnieńskiego Mola. Też bym chciał się tam dostać, ale nie pojadę tą drogą, bo na pasie rowerowym jest cały śnieg i brud, który został odgarnięty z ulicy. Także pojadę sobie drogą rowerową, troszkę naokoło, ale przyjemniej. Kładkę mieli rozbierać, ale windy działają. To sobie zjadę windą. A co tam? Czy ja się tu zmieszczę?
Kondygnacja Dolna.
Cywilizacja, panie. Tu coś panowie próbują odśnieżać. Się dzieje. Jest i rowerzystka. Dzielna. No. Część ludzi na pewno dojeżdża do pracy i nawet w taką pogodę nie rezygnuje z roweru jako środka transportu, bo i dlaczego? Sam też kiedyś dojeżdżałem w zimę rowerem do pracy. Ale to było jeszcze w tych czasach, kiedy musiałem dojeżdżać. No bo teraz home office zabił mojego rowerowego ducha porannych wycieczek. A tu ziomek ciśnie ulicą, no kosmita. Jednak nie można liczyć na to, że wszyscy rowerzyści są normalni. Droga jest ekstra ubita, rower też ma chyba w porządku, że zupełnie nie wiem. Chyba chciał po prostu powkurzać kierowców. Jesteśmy teraz w dzielnicy Przymorze, co sugeruje nazwa, że jesteśmy przy morzu i nie jest to błędna nazwa, bo z prawej strony z kilometr dalej zaczyna się już pas nadmorski, także się tam udamy.
No, a jak Przymorze, to falowce. To są takie śmieszne bloki pofalowane. Teraz zbliżamy się do ulicy Obrońców Wybrzeża, gdzie znajduje się najdłuższy falowiec na Przymorzu. Cały blok ma chyba około 850 metrów. W każdym razie na całej długości bloku są 3 przystanki autobusowe. Także jak ktoś ma babcię w ostatniej klatce, to może sobie podjechać autobusem. I wyjście z psem na spacer dookoła bloku nabiera tutaj zupełnie nowego znaczenia. Do mieszkań wchodzi się z tak zwanych galerii, czyli tych takich balkonów, które są połączone z klatkami. Teraz wiele galerii jest zabudowanych i są powstawiane drzwi. Trochę być może z uwagi na bezpieczeństwo, troszkę mieszkańcy chcieli zyskać dodatkowej przestrzeni dla siebie. Gdy nie było tych zabudowań, spokojnie można było przejść przez cały budynek z klatki do klatki po właśnie takich galeriach. Na zachodzie budowano w górę, a u nas w latach 70. budowano wzdłuż. Nie wiem, jaki jest teraz status tego budynku, ale był to chyba jeden z najdłuższych budynków mieszkalnych w Europie. Chyba we Wiedniu jest dłuższy budynek, nazywa się Karl Max Hof, czy jakoś tak. Dotarłem do końca falowca i można powiedzieć, że dotarłem do końca przymorskich zabudowań. Teraz przed nami już tylko pas nadmorski. Najpierw lasek, no a później oczywiście wydmy i plaża. Ciekawe, czy dzisiaj morsy są aktywne. Jest 10:28, to mniej więcej w takich godzinach morsy lubią trenować, morsować, czy cokolwiek tam robią. Dziś pogoda zmienna jak w kalejdoskopie. Dosłownie 15 sekund temu wjechałem bezpośrednio na deptak prowadzący do morza i nagle zaczęło sypać. No przy takim wietrze to nagłe zmiany pogody wcale mnie nie dziwią. 2 lata temu dałem się namówić, 2-3 razy na morsowanie. Spoko opcja, ale nie lubię robić tego w dużej grupie, a znowu wśród moich znajomych no nie ma zbyt wielu fanów morsowania. Samemu się nie morsuje, bo trzeba mieć kogoś do asekuracji na wypadek, gdyby się coś wydarzyło. Nigdy nie wiadomo, jak twój organizm zareaguje, kiedy wejdziesz do zimnej wody. Oczywiście po kilku razach wchodzenia do zimnej wody wiesz, czego możesz się spodziewać, ale wiecie, jak jest na przykład ze skurczami. Nie są regułą i nigdy nie wiesz, kiedy może cię to spotkać. Ma być teraz kilka chłodnych dni, także myślę, że ten śnieg ma szansę się utrzymać.
Zmierzam teraz w stronę mola w Gdańsku Brzeźnie. Zobaczymy, jaka sytuacja. Trochę się nawet przyjaśnia. <laughs> Jadąc tą drogą jesteśmy osłonięci lekko wydmą, no i niewielkim lasem. W sumie laskiem. No a teraz wyjeżdżam już na dmuchawkę. Tak jak się właśnie spodziewałem, trochę wieje. No akurat chyba trafiłem na lekkie załamanie pogody, bo do tej pory było całkiem spoko, ale teraz zaczęło wiać. Fale są dość duże, a byłem już wcześniej na molo kilka razy podczas sztormu. Przez 15 lat mieszkałem tutaj niedaleko, także miałem wiele okazji, żeby się przespacerować, gdy na Bałtyku był sztorm. No jest dzisiaj rzeczywiście dosyć duża fala. Weźmy też pod uwagę to, że nie jesteśmy na otwartym morzu, tylko na Zatoce Gdańskiej. Także podejrzewam, że na otwartym morzu jest jeszcze ciekawiej. No nic, trochę zimno, więc zawijam się stąd. Dobrze dmucha, co? No ale właśnie na to liczyłem. Już dawno nie byłem nad morzem, kiedy był sztorm, a teraz jeszcze do tego dorzucamy śnieżycę, także mam kombo. Schowałem się za budką z goframi i od razu człowiekowi cieplej. A do tego jeszcze ciepła herbata w termosie. Biorę 3 łyczki i jadę w stronę południa Gdańska. Teraz będę miał wiatr w plecy, więc same plusy. Słuchajcie, te zimowe nagrywki GoPro to nie są takie łatwe. Już mi padła druga bateria, została mi tylko jedna rezerwowa. Także być może ten materiał <laughs> zaraz się skończy, bo ta ostatnia bateria to już jest taka dosyć wyeksploatowana. No z wiatrem to się jedzie bajecznie. W tamtą stronę się trochę umordowałem. No ale pewnie nie będzie aż tak słodko do samego domu, bo będę zmieniał kierunek kilka razy. Istny kalejdoskop pogodowy dzisiaj. Kilka minut później już nie sypie, już jest lepiej. Zawsze jak jest nowy sezon, to są nowe założenia, plany, potrzeby. Tak w tym roku myślałem nad zmianą sprzętu, aby na wycieczkach jeździło się wygodniej. Jednak 2 lata jeżdżenia na wycieczki trekkingami nie przyniosą mi aż takiej satysfakcji jak powrót do tego roweru, którym teraz jadę. A jest to stary góral z początku lat 2000. Jeszcze na kołach 26 cali i na tym rowerze jeździ mi się najlepiej. Biorąc pod uwagę pozycję na rowerze, pewnie dobrze by mi się jeździło również na gravelu. Ostatnio modne i popularne.
Tutaj podniosłem sobie trochę mostek kierownicy, bo było dla mnie za nisko. No, co tu dużo ukrywać. Jestem po prostu za gruby i brzuch przeszkadzał mi w kręceniu. O! A teraz grad dla odmiany. No i fajnie. Pewnie teraz będę jeździł pół roku i marudził o nowym rowerze. Nowym to nie znaczy ze sklepu, bo raczej zawsze czaję się na jakieś używki. Potem wymieniam napęd, wszystko co potrzebne, tak aby rower był fajnie zestrojony pode mnie. No i cieszę się z jazdy. Ale tak jak mówię, jazda na trekkingu jednak no jest fajna do zwiedzania okolicy, ale jakbym chciał w tym roku pojeździć sobie jakieś dłuższe dystanse, to jednak waga i pozycja za kierownicą dużo zmieniają w tym temacie. Byłem na chwilę pooglądać rowerki u Cyklara. To jest takie miejsce we Wrzeszczu, gdzie możecie znaleźć sporo ciekawych, używanych rowerów, ale też znajdą się nowe. Teraz jest przed sezonem, także wybór jest bardzo duży. Warto zajrzeć. Byłem tam raptem 10-15 minut, a rower po prostu jak bałwanek. Licznik rowerzystów wskazuje dokładnie 51 sztuk. Ja jestem 52 dziś. Mało, ale biorąc pod uwagę pogodę, to spoko. Jest godzina 12, pewnie gdyby to był dzień poprzedni, a nie sobota, to byłoby znacznie więcej. A teraz jeden z bardziej nachylonych podjazdów w Gdańsku. W lecie jest średnio łatwo, a teraz jest średnio łatwo minus. Do minusów zimowej jazdy mogę też zaliczyć konieczność czyszczenia roweru po takiej jeździe. Wiadomo, śnieg się rozpuści, spłynie, ale sól, którą są posypane drogi, może nam tu trochę narobić kłopotów. Także będę musiał pewnie umyć rower trochę, nasmarować i będzie dobrze. 2 godziny temu na początku filmu zdecydowanie łatwiej jechało się tą drogą. Jednak 2 godziny śnieżycy zmieniają krajobraz o 180 stopni.
Końcóweczkę filmu na szybko nagrywam telefonem, bo już mi padła ostatnia bateria w GoProsie. Bo było wszystko. Było słońce, był śnieg, był grad. Nawet załapaliśmy się dzisiaj na sztorm, co nieczęsto się zdarza. No ale takie warunki pogodowe w lutym są. Mam nadzieję, że się podobało. Niedługo nowe filmy z wycieczek, także dzięki za oglądanie i pozdro.